Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. <clears throat> Dzisiaj jest fajny dzień. Czekajcie. Co? Co to jest? Co? Ej, czekaj, czekaj. Zbuduj wieżowiec, w nagrodę dostaniesz spawner golemu i enderman. Nie. Czy ja mam w tych skrzynkach? Nie, nie, nie gadaj. Czy ja mam w tych skrzynkach materiały do budowy wie... Ja mam tutaj materiały do budowy wieżowca. Ja nie mogę, dobra, dobra, dobra. E, pomyślmy nad miejscem, gdzie ten wieżowiec by mógł się znaleźć. Korzystam z tej farmy ziemniaków. Ej, co jest? Ej, czekaj, ja, ja kojarzę ten wieżowiec. Czy to nie jest... Ej, ty, jakie... To jest y, wieżowiec Paliona z y, Wojanowic. Ha! Kurde, oglądało się to kiedyś. <laughs> Dobra, i ja mam tutaj jeszcze... Hmm, muszę jeszcze z dirta zrobić. I to trochę dużo muszę zrobić. Nawet trochę bardzo dużo muszę zrobić. No dobra. No to lepimy tutaj. A, tylko czekajcie, ja muszę sobie... Dobra. Później to będziemy jakoś bardziej realistycznie robili. A ja tutaj widzę, że chyba to ten gościu, co mi daje te zadania, chce, żebym ja rozbudowywał ten świat i mi później będzie dawał za to nagrody, że w ogóle mi się ch- chyba chciało e, zbudować. Mi się oczywiście bardzo chce coś takiego zbudować, tylko teraz tutaj mamy takie coś. Nie wiem, kurde, jak ja to mam zrobić. Dobra, dajmy na to, że tutaj się zgrubia.
Kurde. Już nie mogę skoczyć. Dobra. Okej, mamy coś takiego. Dobra, coś takiego. Wiem, nie wygląda to jakoś mega, mega realistycznie, ale... Ale jest. <laughs> Ale jest. Ja nie mogę. Pierwszy raz w życiu buduję tak, żeby było, a nie wyglądało, kurde. Tutaj muszę drzewa poniszczyć. Dobra. Drzewko zniszczone. Przy okazji mamy drewienko z tego drzewka. Okej. O cholera, trochę, trochę to jest wysokie. Trochę mi zajmuje budowanie tego, zaraz się... Dobra, spokojnie. Franko Kox. Uspokój się. Dobra. O cholera. Tutaj mamy drzewko endermanowe. To cholercia może nie być łatwe. Dobra. Jeszcze gdzieś chyba jest drewno. O, a jednak nie ma. This is Christmas. Dobra, dobra, czekajcie. Odkleiłem się. <laughs> To już nie ten czas na śpiewanie Christmasowe. Czemu? Okej, widzowie, nazbierałem trochę dirta.
O, okej. Okay. Wskoczyłem, dobra. Mm. Mm. Czekajcie. Kurde. Jest. Okej. Dobra. Okej. No cholera, tego dirta to mi normalnie starczyło. No widać, co nie? Bardzo dużo go miałem. Myślałem, że dwadzieścia pięć dirta to mi starczy, ale jak widać nie starczyło. Kiedyś to będę naprawiał. Ale nie teraz. dwadzieścia dziewięć. Z pół staka nam wyszło. Okej, czterdzieści dziewięć dirta. No może tyle starczy, ale najpierw musimy... No, w następnym dniu to będę robił. Widzowie, zapomniałem wam powiedzieć. E, możliwe, że niektórzy z was już zauważyli, że mam e, diamentowego seta. Tak. Miałem od dawna diamenty. Tylko nie chciało mi się robić zbroi, bo zawsze zapominałem, że je w ogóle mam. <laughs> Tak. Wiem, no, powalone, ale prawdziwe. Dobra.
Okej. Jest. Okej. Dobra. No. Taka kubka. Dopóki są tutaj liście, to mogę się tutaj wspiąć. No, dobra. No i co? Chyba zaczynamy budowę wieżowca. Mam nadzieję, że mi kratek wysokości starczy, bo on jest na górze. Budowany, który ma prawie sto kratek. Co prawda limit jest trzysta, chyba dwadzieścia. Ale może być różnie. A więc ee, czekajcie. Gdzie ja mam te materiał? Tutaj mam. A więc no. Hmm, najpierw to ja bym może wyciągnął niepotrzebne mi materiały. Prawie nic mi tutaj w moim ekwipunku jest niepotrzebne, prawie wszystkie w moim ekwipunku. Łuk sobie zostawię. Dywany mi nie są potrzebne, bo nie będzie dywanów w tym wieżowcu. Jakby we, w środku wieżowiec będzie po mojemu, nie po palionowemu. Dobra, dobrze chyba. Napiszcie w komentarzu, czy ja dobrze to powiedziałem, bo sam nie wiem. <clears throat> Dobra. No, dobra. No i mamy już miejsce na wszystko. I teraz bierzemy itemy.
Po trzy staki biorę. To są szkła. Tutaj chyba będzie winda. A co z tym? Ej, dobra. Nie, ja jestem geniuszem. Ja jestem geniuszem. Z tych materiałów tutaj na samej górze. Co nie? To teraz zaznaczam. Z nich. Wiecie, co będzie robione? Chyba będziemy główkę Steve'a robili. Ja nie mogę. Dobra. Ja już może sobie dam na pasek. Tutaj te rzeczy. No i lecę budować, bo muszę szybko budować. A żeby mnie szkielety z góry nie trafiały. Dobra. No i tutaj tak. Mamy dwa, trzy, cztery. A, cztery albo pięć. Dobra, pięć. Tak po pięć kratek będziemy budowali. No i zmniejszali to o jedną kratkę. Tak jak e, tą piramidę budowaliśmy w ostatniej serii. Którą niestety już skończyłem. Nie skończyłem tej piramidy, ale konto mi się usunęło. Minecraftowe. To jest inne konto całkowicie, więc... <clears throat> No. No nic, no, nic nie poradzisz. Już mi się zielony skończył, no. Nie wiem, czy czasami tego zielonego nie jest za mało w tamtej skrzynce. A nic, no najwyżej po pierwszym odcinku budowania powiem, żeby mi... No, w no ten gościu, co mi to daje, no to raczej jest na bieżąco z moimi filmami, to raczej mi doda. Jakby surowca. Cholera, już się moby teraz będą zaczynały. Palmy. Kurde. Dobra. Idealnie.
Dobra. I teraz możemy... Okej. Jest. Teraz wchodzimy tutaj do środka. No tutaj trzeba podłogę w końcu zbudować. No. A więc... Lecimy. Albo wiem. Nie czekaj, bo to jest ostatni stek zielonego. No właśnie. To zro, zro, ja wiem. Dobra, zrobię w kratkę. Raz czarny, raz zielony. Tylko to będzie fajne. To trochę będzie przypominało chyba siekierę, ale i tak ten wieżowiec jest zielony i czarny. Więc co z tego? No dobra. Czarny beton. Mhm. Mhm. Najpierw tym czarnym betonem tutaj polecę. Okej, jest. No i teraz tym zielonym. Okej, jest. Ale faktycznie tutaj zielonego się o wiele więcej zużywa niż czarnego, a więc możliwe, że będzie trzeba no, dołożyć mi tego zielonego. To, to, to jest nawet bardzo możliwe. Dobra. Przy okazji tutaj będę stawiał. Okej. Dobra. Zrobiłem sobie małą przerwę na oddychnięcie. No, jak widać, deszcz dalej pada. Dobra. Okej. No. Teraz mały problem, bo mi się kończy zielony. <laughs> No, może będę musiał w następnym dniu. No. Dokończyć. Dobra. Ogólnie jak robiłem diamentowe rzeczy, to patyków mi nie starczyło, żeby zrobić całą diaksową zbroję, dlatego to znaczy wszystko diamentowe, więc no. Mam tylko no takich itemków. Mm. Okej, okay, dobra, lecimy. Lecimy do domku. Co? Kurde, zablokowało. Zablokowało się, zablokowało się. Jest. To nie wiem, czy mnie tutaj Creeper mnie tutaj wysadzi, czy nie wysadzi. Bo widzicie, jakie ja mam te okna z takimi przerwami. A na innych, inne były nierealne do zrobienia. Dobra, czekajcie, bo mi coś do oka wpadło. O, okej. Aha. I tutaj sobie idziemy spać. Co jest? Już ten film trwa dwadzieścia minut. A ja gówno zrobiłem. Co? Ten film trwa dwadzieścia minut. Ja gówno zrobiłem na tym filmie. Dobra. Ej, ja się kurde dosłownie boję tych zombiaków, bo one mają ten walony straszny głos. O, siema. Kurde. Siema. Ta strzała, którą nie trafiłem, to też sobie mogę zebrać. No. Bo nie mam za dużo tych strzał. Czekajcie. Kurde. Nie ruszaj. Jest. Haha, zabiłem.
Okej. Kurde. Ty walony. No. Teraz jest git. Mhm. Dobra. Gdzieś wejście będzie musiało być. Tylko ja bardziej na środku bym to wejście zrobił, czyli o tu. Dobra. Kurde, nie wziąłem Eee, zielonego betonu. <clears throat> Ze środka. Nie. Okej. Czekajcie, mam jakąś dirta? Nie mam. Ja potrzebuję większości tych staków wszystkich. A więc lecimy po zielone ziele. Okej. No i trzy staki czarnego jeszcze dołożymy. No, no, no. Trochę tego jest. Tutaj zostały trzy staki. <laughs> Dobra. Okej. Dobra. Zjedźmy sobie mięso. No, dobra.
Ja się kurde już tak znam na tym Bedrocku na telefonie. Zależy, że to jest... Dobra. Nie, nie, nie. Czym ja to niszczę? Tak, szczerze mówiąc, jest dwunasta dwadzieścia jeden, ja się, ja się czuję tragicznie. <laughs> Zarobiście. Kurwa, co ja robię? Ze swoim życiem i ze wszystkim. Okej. Jest git. No to teraz to tutaj musimy to niszczyć. Zabudować. No i mamy podłogę w wieżowcu Paliona. Dobra. Wejdę w taki sposób. No i teraz co? Lecimy drugie piętro tylko. By się przydało to zniszczyć. Okej. No, nareszcie. To, że w rogach nie ma.
O Boże, nie no, to trwa wieki. Zaczekajcie, widzowie, trochę. Okej, widzowie, zbudowałem cały wieżowiec od zewnątrz, a w następnym odcinku będę go budował w środku. Tylko ja tutaj muszę sobie zaczekać, aż noc minie. Zejdę i wam pokażę go od dołu. Okej, widzowie, gotowi? trzy, dwa, jeden. Ej, ty, no ładnie wygląda tutaj ten wieżowiec. Powiem wam. Fajny, bardzo fajny. A w następnym odcinku będziemy sobie robili w środku rzeczy. Więc mam nadzieję, że ten prawie trzydziestominutowy odcinek wam się podobał. Nie musicie go oglądać do końca. No i tak będziecie w następnym odcinku widzieli efekt. No. E, mam nadzieję, że cały odcineczek wam się podobał. Do zobaczenia w poniedziałek. Elo!